Szanowna Pani Marszałek, Szanowni Panowie Ministrowie, wielce szanowni Panowie Generałowie, Panowie Pułkownicy, wszyscy dostojni przybyli goście, Szanowny Panie Generale wraz z najbliższymi, bardzo serdecznie gratuluję. Właściwie sama ta nominacja, ponowna nominacja na dowódcę generalnego rodzajów sił zbrojnych stanowi dostateczną recenzję pana dotychczasowej służby i tego, w jaki sposób wykonywana była ta bardzo odpowiedzialna, trudna, ale zarazem zaszczytna funkcja. Bardzo za to dziękuję. Była wykonywana znakomicie i wierzę, że tak będzie też i w przyszłości. Dziękuję, że pan się podejmuje wykonywania tego zadania, bo czasy niosą ze sobą wiele ważnych wyzwań, którym trzeba będzie sprostać rozwoju rodzajów sił zbrojnych, powstawania nowego rodzaju sił zbrojnych, jakim jest, jakim są Wojska Obrony Terytorialnej, ale także, co może najważniejsze, rozwoju współpracy sojuszniczej, odpowiedzialności za infrastrukturę, którą trzeba dla obecnych u nas wojsk sojuszniczych intensywnie rozwijać, bo jak wiemy, zwiększa się liczba żołnierzy, choćby żołnierzy amerykańskich w naszym kraju. Ale to przede wszystkim modernizacja polskich sił zbrojnych. Ogromne plany modernizacyjne, które warte są niewyobrażalne pieniądze, setki miliardów złotych, za które odpowiadamy, aby zostały dobrze wydane. To przede wszystkim te plany, które będą wdrażane w latach dwa tysiące dwadzieścia jeden do dwa tysiące trzydzieści pięć. Ogromne zadania modernizacyjne. Już przecież w ostatnich dniach dosłownie podpisaliśmy umowę na zakup nowoczesnych, najnowocześniejszych na świecie myśliwców piątej generacji F trzydzieści pięć, co oznacza nie tylko, jak doskonale panowie wiecie, przede wszystkim panie generale, to nie tylko oznacza zakup samych myśliwców, to przede wszystkim oznacza nowy sposób myślenia, to oznacza modernizację polskiej armii na wielu jej płaszczyznach, nie tylko jeżeli chodzi o, o wojska lotnicze, ale o całą w ogóle infrastrukturę, która jest związana z dowodzeniem, z komunikacją, z tym wszystkim, co tak niezwykle ważne. To wreszcie wdrażanie nowego systemu kierowania, do, kierowania i dowodzenia. Te wszystkie zadania, które muszą być wykonywane, a w najbliższym czasie no, ogromne Ćwiczenia, które będą się odbywały także i w naszym kraju, Defender Europe dwa tysiące dwadzieścia, a potem Anaconda dwadzieścia. W związku z powyższym tych zadań już na najbliższy czas jest ogrom. Przygotowania przecież są w toku, pan generał doskonale to wie, ale jest wielka odpowiedzialność za to, żeby to wszystko przebiegło dobrze, w jak najlepszej współpracy sojuszniczej, przy doskonałej koordynacji, logistyce, tym wszystkim, co tak niezwykle ważne. Także jak widać, to spektrum zadań jest ogromne, zadań, jakie, no śmiało można powiedzieć, w ostatnim czasie nie stawały w ogóle przed polskim wojskiem. Ten czas, który przed nami, to czas rzeczywiście, kiedy trzeba będzie dołożyć wyjątkowych starań i kiedy w związku z tym także i bierze się na siebie wyjątkową odpowiedzialność za realizację, za to, z czego można powiedzieć górnolotnie, ale śmiało będą nas także rozliczały przyszłe pokolenia. Dziękuję, że pan generał tego obowiązku się podejmuje i życzę panu generałowi, aby tą funkcję udało się panu realizować jak najdoskonalej, tak abyśmy mogli śmiało powiedzieć, że jest to z pożytkiem dla Rzeczypospolitej i, a także, co jestem przekonany, dla pana osobistej satysfakcji, a przede wszystkim satysfakcji zawodowej, satysfakcji służbowej jako żołnierza. Dziękuję bardzo.